Siemano, z tej strony Miłosz z kanału Rap Talk. Witam was w serii, gdzie przedstawiam najświeższe newsy ze świata rapu. Ślicznie proszę o zostawienie suba, ale nie przedłużając, zaczynajmy z odcinkiem. A w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o Diddy trafił do szpitala. Pierwsza tego typu sytuacja w historii Grammy. Kanye wzbudził falę kontrowersji na gali Grammy. Kasta o swoim pierwszym włamaniu. T P S na inauguracyjnym meczu Zalewskiego. White nie zachwala singla Quebo. Sentino skonfliktowany z Bedoesem. Belmondo ponownie odleciał. Diddy, przebywający obecnie w Metropolitan Detention Center w Nowym Jorku, został w ubiegłym tygodniu przewieziony do szpitala po zgłoszeniu bólu kolana. Według doniesień, dolegliwości te są wynikiem kontuzji, której nabawił się lata temu podczas biegu na New York Marathon. Władze więzienia zdecydowały o przeprowadzeniu badania M R I, które odbyło się późnym wieczorem, aby uniknąć zamieszania wśród współwięźniów i personelu. pięćdziesięciopięcioletni raper i biznesmen nie musiał pozostawać w szpitalu na noc i po badaniu powrócił do swojej celi. Ani Diddy, ani jego prawnicy nie odnieśli się jeszcze publicznie do jego stanu zdrowia, a przedstawiciel biura więziennictwa odmówił komentarza na temat jego sytuacji medycznej. Przypomnijmy, że Diddy od września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przebywa w areszcie w związku z poważnymi zarzutami, w tym o handel ludźmi, wymuszenia i przemoc seksualną. Nie tak dawno jego problemy prawne jeszcze bardziej się pogłębiły, gdy prokuratura federalna złożyła dodatkowy akt oskarżenia, uwzględniając nowe ofiary i rozszerzono oskarżenia dotyczące lat dwa tysiące czwarty do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Według aktu oskarżenia Diddy miał stosować przemoc, groźby i manipulacje, aby zmuszać swoje ofiary do udziału w tak zwanych freak-offs, czyli rytuałach o charakterze seksualnym. W dokumentach pojawiają się również zarzuty o stosowaniu narkotyków, takich jak metamfetamina, kokaina i oksykodon, oraz próby tuszowania swoich działań, między innymi poprzez zapłaty stu tysięcy dolarów za usunięcie nagrań z monitoringu. Oczywiście obrona rapera odrzuca oskarżenia, nazywając je absurdalnymi i twierdząc, że są one elementem błędnej strategii prokuratury. Główny adwokat Diddy'ego podkreśla, że jego klient jest zdeterminowany, by udowodnić swoją niewinność. Proces, który może zakończyć się wyrokiem dożywotniego więzienia, rozpocznie się piątego maja, a w międzyczasie zarówno jego zdrowie, jak i kolejne doniesienia związane z tą sprawą będą zapewne uważnie śledzone przez opinię publiczną. Grammy dwa tysiące dwudziesty piąty przejdzie do historii jako wieczór pełen przełomowych momentów dla rapu, muzyki country i reprezentacji artystów czarnoskórych. Kendrick Lamar oraz Beyoncé zdobyli najbardziej prestiżowe nagrody, zapisując się na kartach muzycznych osiągnięć. Kendrick zdobył aż pięć statuetek za swój hit Not Like Us, w tym za Record of the Year i Song of the Year. To pierwsza w historii piosenka będąca diss trackiem, która zdobyła Grammy, co czyni ją najbardziej nagrodzoną rapową kompozycją w dziejach całej ceremonii. Kendrick stał się również dopiero drugim raperem, który wygrał dwie spośród wielkiej czwórki. Wcześniej dokonał tego tylko i wyłącznie Childish Gambino w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Numer będący odpowiedzią na zeszłoroczny beef z Drake'iem triumfowała także w kategoriach Best Rap Song, Best Rap Performance i Best Music Video. Podczas odbierania nagrody za Song of the Year Kendrick oddał hołd swoim mentorom zachodniego wybrzeża, w tym Glasses Malone i członkom grupy Black Hippy. Raper dedykował również swoją nagrodę zmarłej ciotce oraz wszystkim mieszkańcom Los Angeles dotkniętymi styczniowymi pożarami. Nie mniej wyjątkowy był wieczór dla Beyoncé, która zdobyła nagrodę za Album of the Year za swój najnowszy krążek Cowboy Carter.
Stała się pierwszą czarnoskórą kobietą od czasów Lauryn Hill w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, która otrzymała tą bardzo prestiżową statuetkę. Beyoncé zwyciężyła również w kategoriach Best Country Album oraz Best Country Duo Group Performance za Two Most Wanted z Miley Cyrus. Dzięki tej wygranej, łącznie z nagrodami za Cowboy Carter, Beyoncé zwiększyła swoją liczbę Grammy do trzydziestu pięciu, pozostając najbardziej nagrodzoną artystką w historii całej ceremonii. Nagroda za Album of the Year dodała także kolejną statuetkę do dorobku Jay-Z, który z dwudziestoma pięcioma nagrodami Grammy przegonił Kanye Westa jako najczęściej nagradzanego rapera. Wracając jeszcze do ceremonii Grammy, ta była pełna emocji, jednak jednym z najbardziej komentowanych tematów, poza oczywiście historycznymi osiągnięciami Kendricka i Beyoncé, była bardzo kontrowersyjna obecność Kanye Westa i jego partnerki Bianki. Para pojawiła się na czerwonym dywanie, ale nie wzięła udziału w samej ceremonii. Bianca, ubrana niemal w całkowicie prześwitujące stroje, które nie pozostawiały wiele wyobraźni, z miejsca przyciągnęła uwagę mediów. Jej stylizacja i sam fakt, że para nie pojawiła się na głównej gali, wywołały falę spekulacji. W internecie zaczęły krążyć plotki, że duet został wyproszony przez organizatorów ze względu na odważny strój Bianki. Jednakże serwis T M Z bardzo szybko zweryfikował te doniesienia. Kanye, który był oficjalnie zaproszony na galę jako nominowany w kategorii najlepsza piosenka rapowa, nie został wyproszony z wydarzenia. Policja również potwierdziła, że nie odnotowano żadnych incydentów związanych z zachowaniem pary czy jej strojem. Wygląda na to, że Kanye i Bianca przybyli na czerwony dywan jedynie po to, by zrobić sobie sesję zdjęciową, a następnie udali się na jedno z przyjęć towarzyszących wydarzeniu. Co bardzo ciekawe, kiedy plotki o wyrzuceniu pary z gali zaczęły krążyć w sieci, Kanye postanowił wskazać winnego. W swoich social mediach oskarżył dziennikarza Dona Lemona o rozpuszczenie nieprawdziwych informacji, nazywając go głupcem, jednak post ten bardzo szybko zniknął z jego profilu. Lemon oczywiście to zobaczył i odpowiedział na zarzuty, twierdząc, że wręcz przeciwnie, dementował plotki na prośbę kolegów zespołu Kanye. W swoim oświadczeniu zaapelował do Westa, aby ogarnął swój bałagan, podkreślając, że nie ma nic wspólnego z rozprzestrzenianiem fałszywych informacji. Kanye, znany z nietuzinkowych zachowań, również tego wieczoru nie zrezygnował ze swoich bardzo nietypowych wymagań. Fotoreporterzy zostali poinformowani, aby zwracać się do niego wyłącznie na per pan je, a ochrona miała zadbać o to, by przed jego pojawieniem się na czerwonym dywanie wszyscy cofnęli się o kilka centymetrów. Choć Kanye i Bianca nie spędzili wieczoru na głównej sali, skutecznie skupili na sobie całą uwagę świata. Ich pojawienie się na czerwonym dywanie oraz późniejsze zamieszanie związane z plotkami o wyrzuceniu z Grammy po raz kolejny udowodniło, że Ye nie potrzebuje sceny, by wywołać falę kontrowersji. Kasta, ikona polskiej sceny hip-hopowej, od lat znany jest ze szczerych i prawdziwych opowieści o swoim bardzo trudnym dzieciństwie i młodości. W najnowszej rozmowie z żurnalistą na Spotify artysta podzielił się historią swojego pierwszego włamania, które, jak sam przyznaje, miało wyjątkowo emocjonalne podłoże. Jak wspomina legenda, pierwszy włam nie miał na celu wzbogacenia się czy zdobycia drogocennych przedmiotów. Zamiast tego motywacją był jego młodszy brat, dla którego Waldemar chciał zdobyć lalkę z pobliskiej fabryki zabawek. Fabryka ta znajdowała się w okolicy Trójkąta Bermudzkiego, wrocławskiego przedmieścia Iławskiego, znanego przez lata z niebezpiecznego charakteru. Wszystko szło zgodnie z planem, aż do momentu, gdy młody Kasta został zauważony przez policję. Próbując uciec, postanowił wybrać drogę przez dachy okolicznych kamienic. Jak sam opowiada, początkowo wszystko wyglądało obiecująco, ale w pewnym momencie dachy się skończyły, a on musiał skoczyć na prowizoryczny daszek stojący niżej komórki. Niestety, daszek nie wytrzymał i raper wpadł do środka, łamiąc sobie nogę. Po wypadku sprawy przybrały jeszcze gorszy obrót. Policjant, który go złapał, przyprowadził młodego Kastę do domu, połamanego, ale też pełnego emocji po nieudanej próbie kradzieży. Jak wspomina raper, konsekwencje były bardzo dotkliwe. Najpierw musiał zmierzyć się z policją, a potem czekała go bardzo surowa kara w domu. Na szczęście był jeszcze zbyt młody, aby otrzymać za to formalny wyrok.
Opowiadasz o tych włamach, to gdzie wy się włamywaliście?
Pierwszy włam, jaki ja w życiu dokonałem, chciałem ukraść lalkę dla swojego młodszego brata, generalnie z fabryki lalek, która znajdowała się na trójkącie tuż nieopodal. I wszystko by było dobrze, bo by mnie nie złapano, gdyby nie to, że musiałem uciekać przed policją dachami i wszystko było fajnie, natomiast jakieś dosłownie trzy przecznice dalej te kamieniczne zabudowania się skończyły i na dole była już tylko komórka, już byłem generalnie przy ulicy, prawie przy skrzyżowaniu ulicy Płaskiego, Boże, Kołłątaja i będąc tam musiałem skoczyć na komórkę czyjąś i niestety wpadłem z, z tym daszkiem, z papą do środka, łamiąc nogę, no i wtedy ten dzielnicowy już połamanego przeprowadza mnie do domu, w związku z tym najpierw wpierdol na policji, potem wpierdol w domu i, i ogólnie byłem za młody, żeby dostać wyrok jeszcze wtedy, więc...
Mhm. Mhm. Mhm.
W polskim środowisku rapowym kibicowskie zaangażowanie na stadionach piłkarskich nie jest już teraz zbyt codziennym zjawiskiem, szczególnie wśród artystów mainstreamowych. Jednak T P S, reprezentant ulicznego nurtu, postanowił przełamać tą tendencję i odwiedził legendarny San Siro w Mediolanie, a wszystko po to, by obejrzeć na żywo derby Mediolanu, czyli jedno z najbardziej prestiżowych spotkań w całym światowym futbolu. Raper nie krył swojego oddania drużynie A C Milan. Już przed meczem na swoich social mediach dzielił się zdjęciami w szaliku klubu, a na trybunach górnej korony stadionu aktywnie uczestniczył w tworzeniu kibicowskiej atmosfery. Widać było, że T P S nie jest jedynie biernym widzem. Próbował śpiewać klubowe pieśni, nawet w języku włoskim, co docenili jego fani, komentując to jako niespotykane zaangażowanie artysty. Spotkanie od samego początku dostarczało mnóstwo emocji. Milan przez większość meczu prowadził, a T P S zdawał się być blisko świętowania triumfu swojej ulubionej drużyny. Jednak radość została szybko zakłócona w doliczonym czasie gry, kiedy to nasz Polak, Nikola Zalewski, nowy nabytek Interu i reprezentant Polski, popisał się genialną asystą. Jego sprytne rozegranie doprowadziło do wyrównania wyniku na jeden do jeden, co sprawiło, że stadion San Siro wypełnił się mieszanką radości i zawodu. Chociaż T P S kibicował Milanowi, nie sposób nie zauważyć, że to właśnie Nikola Zalewski odegrał kluczową rolę w tym meczu. Młody Polak, który dopiero co rozpoczyna swoją przygodę z Interem, zaprezentował umiejętności, które pokazują, że jego transfer był prawdziwym strzałem w dziesiątkę. Wykorzystał błyskawiczne myślenie i precyzję. Zalewski zapewnił Interowi remis, psując święto fanów Milanu, w tym T P S a.
W ostatnich dniach White odniósł się do ubiegłorocznego singla Quebonafide, czyli Futurama trzy, a swoją opinią podzielił się przy okazji promocji swojego występu w popularnym formacie Red Bulla. White, znany z eksperymentów muzycznych i bardzo dynamicznego stylu, przyznał, że od Quebonafide oczekiwał nieco więcej, szczególnie w kontekście brzmienia. Według niego kawałek, choć dobrze dopracowany i zgodny z charakterystycznym stylem Quebo sprzed lat, nie wnosił nic nowego, co mogłoby zaskoczyć słuchaczy. Docenił jednak teksty rapera, wskazując, że wersy wciąż pozostają jego najmocniejszą stroną. White wyraził nadzieję, że Que rozwali czymś innowacyjnym, ale tym razem utwór nie wywarł na nim większego wrażenia. Zaznaczył jednak, że jest to jedynie jego subiektywna opinia, a sam bardzo szanuje kunszt Quebo jako artysty.
Jakiego rapera lub raperów widziałbyś jeszcze w tym formacie?
Bedoesa, Matę, Tomba, Quebę. No myślę, że Queba by fajnie zrobił, bo jego najmocniejszą, jakby nie patrzeć, stroną jest po prostu liryka, nie? Se posiedział, te... ale też nie za długo, żeby nie nadrozkminiał. Miałby godzinkę na przykład, to uważam, żeby gigantycznie dojebane wersy napisał.
Jakie miałeś nadzieję na powrót Queby, że jak to będzie wyglądać?
Że mnie rozje jakimś nowym brzmieniem, że pokaże mi coś, czego ja powiem o jeba. Nie? A tutaj brzmieniowo to jest jakby dopracowany jego styl, który tam znamy z przed lat, nie? No wersowo to co można się, no nie można się do niego przyjebać, bo to, no, to jest jego największy atut, pisarstwo, nie? Ale po prostu jakoś mnie nie pochłonęła ta nuta, wiesz o co.
W świecie polskiego rapu znów wrze, a głównymi bohaterami najnowszego zamieszania są Sentino i Bedoes. Wszystko zaczęło się od pozornie niewinnego vloga Sentino, w którym raper pochwalił się zakupem bransoletki za dwadzieścia tysięcy złotych. Jednak jego słowa wywołały falę wydarzeń. W trakcie wspomnianego vloga Sentino stwierdził, że wartość jego nowego nabytku, czyli bransoletki, odpowiada wartości zegarka należącego do Bedoesa. Co prawda ksywka rapera z dwa jeden jeden pięć została ocenzurowana, jednak fani szybko rozszyfrowali, o kogo tutaj chodzi, analizując ruch ust Sentino.
Którą kupiłem, jest droższa od Datejusta. Rozumiesz? Ten bracelet jest droższy od Datejusta. Wiesz, o co chodzi, bro? No hate though. Wiesz, o co chodzi? No hate. Got them Balenci's on.
Na reakcję samego Bedoesa nie trzeba było długo czekać. Raper postanowił odobserwować Sentino na Instagramie, co tylko podgrzało atmosferę. Tatuażyk znany z kontrowersyjnych wypowiedzi i skłonności do flexowania postanowił odnieść się do całej sytuacji podczas swojego streama na Instagramie. Z jednej strony tłumaczył, że jego zachowanie to element wizerunku, który jest powszechny w rapowym świecie, a z drugiej próbował załagodzić sytuację, wyrażając szacunek wobec Bedoesa.
Ale bo już Bedoes mnie odobserwował, tylko bo powiedziałem, kurwa, że to jest bransoletka o cenie tej ciasta Bedoesa. I mówię to do mojego brata, kurwa, zachwycony, bo to jest po prostu flexowanie się, kurwa, i stuntowanie nad kimś. To jest po prostu stuntowanie, to jest jakby Tony Yayo by powiedział: yo, we sleeping in the most expensive hotels now, thanks to my fifty, ba, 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 ba. Wiesz, o co chodzi? A to nie w Polsce od razu ci ktoś powie, ale on jest wyniosły. To jest, kurwa, standard. Kurwa, do Bedoesa chciałem tylko powiedzieć, sorry, słuchaj, mordo, ja do ciebie nic nie mam, rozumiesz? I według mnie Um, takie flexowanie się jest normalne. Nie bierz za bardzo, nie wierz za bardzo w swój mit w życiu. Wiesz, o co chodzi? Pamiętaj zawsze, jak ja cię propsowałem, jak ty miałeś, nie wiem, kurwa, piętnaście lat, wiesz, o co mi chodzi? I tak samo, jak zawsze było moje jakby nastawienie wobec ciebie, kurwa, blachy, kurwa, ku, ku, kukę, kurwa, do mnie przyjeżdżali do Berlina, chlaliśmy razem i tak dalej, wiesz, co chodzi, bo oni też lubią imprezę i tak dalej. Ale takie od razu, że ta polityka, taka, wiesz, ja nie jestem u was w kraju, ja nie uczestniczę w tej polityce waszego show biznesu i tak dalej. Ja nie chodzę ani na jakieś Fryderyki, ja nie stoję na czerwonych dywanach, wiesz, co chodzi? Ja jestem kompletny, kompletnie wzięty spoza tego tematu i tak dalej, wiesz, o co chodzi? Więc dla mnie, kurwa, jak ja się tak jakby trochę nabijam, czy cokolwiek, tam się tam trochę śmieję i tak dalej, to nie jest, kurwa, nigdy, kurwa, obraźliwe, wiesz, co mi chodzi? Z racji takiej, że po prostu ja się ciebie muzycznie nie muszę bać, ja nie muszę ciebie zaczepiać, czy cokolwiek, wiesz, o co mi chodzi, stary? Zrobiliśmy zajebistą nutę, nie mam żadnych pretensji, tylko po prostu mówię, trochę więcej luzu, bro. Ty sobie wyobraź, że cały czas, kurwa, patrzę na jakieś latynoskie dupy, kurwa, chodzę sobie po mieście, robię swoje, wiesz, co chodzi?
Co dość ciekawe, to nie pierwszy raz, kiedy relacje pomiędzy Sentino a Bedoesem wchodzą na burzliwe tory. Już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Bedoes przestał obserwować Sentino, gdy ten nagrał wspólny numer z jego wrogiem, czyli Bambo. Wygląda więc na to, że historia zatacza koło, a relacja obu raperów ponownie znajduje się w centrum uwagi fanów. A jakie jest wasze zdanie na temat tej sytuacji? Czy uważacie, że Bedi miał prawo się zdenerwować i oburzyć w związku z tą akcją? Czy może jednak według was to lekka przesada i przeprosiny Alvareza są totalnie niepotrzebne? Dajcie znać na dole, jestem mega ciekawy waszego zdania. Belmondziak po raz kolejny znalazł się w centrum uwagi, aczkolwiek nie ze względu na swoją muzykę, tylko z powodu niepokojącego zachowania na Instagramie. Raper, który od lat zmaga się z problemami uzależnień, odpalił wczesnym rankiem godzinny stream, który wzbudził duży niepokój zarówno wśród jego fanów, jak i obserwatorów. Podczas live'a, który odbył się około godziny czwartej nad ranem, Belmondziak poruszył wiele osobistych tematów. Wspomniał o swoich zmaganiach z uzależnieniem, w tym o problemie z pornografią, z którym, jak sam stwierdził, nie jest w stanie mu nikt pomóc. Raper wypowiedział się również na temat swoich relacji rodzinnych, sugerując, że nawet jego mama źle mu życzy, co tylko pogłębiło obawy o jego stan psychiczny. Młody G odniósł się także do swoich lęków i poczucia zagrożenia, sugerując, że może być ofiarą zasadzki w miejscu, gdzie aktualnie przebywał.
Mam wrażenie, że jest zasadzka na mnie jakaś. Duszki. Ciągle mi giną rzeczy. I z domu, i nie z domu. Słuchajcie, od, od paru lat jestem uzależniony od pornografii. Nikt mi nie może pomóc z tym, bo ja tego... Pomóżcie mi.
Nienawidzę tej pornografii. Ech. Transe jebane. Sisi coś tam. Nienawidzę tego. Pomóżcie mi. Proszę. Moja mama nawet chce. Najgorzej dla mnie. Pokłóciła się ze mną dzisiaj.
Dodatkowo w pewnym momencie można było zauważyć, jak poszedł do łazienki i spuścił coś w kibelku. Najpewniej rzecz, która doprowadziła go do takiego stanu. A co chyba najdziwniejsze w tym wszystkim, w pewnym momencie live'a przypadkowo wyłączył mikrofon, przez co dalsza część transmisji, czyli plus minus godzina, była niesłyszalna i młody G gadał sam do siebie. Co ważne do podkreślenia, praktycznie cały czat był cały czas zasypywany wiadomościami, aby ponownie włączył mikrofon, jednak ten albo nie zwracał na to uwagi, albo specjalnie olewał. A jedyne znaki życia, jakie dał młody G w trakcie godzinnej ciszy, to trzy wiadomości na czacie, które były następujące. Ktoś mi zmienił konto hasło na F B. Ratunku, pomóżcie mi. Oczywiście to nie pierwszy raz, gdy Belmondo prezentuje takie zachowania publiczne. W przeszłości raper wielokrotnie streamował, będąc pod wpływem substancji, wygłaszając chaotyczne i bardzo często niepokojące treści. Jego ostatnie wystąpienia wskazują na to, że nie radzi sobie z problemami, a brak wsparcia i odpowiedniego leczenia może prowadzić do dalszej eskalacji sytuacji. Natomiast fani Belmondo są bardzo mocno podzieleni. Część z nich wyraża duże współczucie i apeluje o pomoc dla rapera, podczas gdy inni krytykują za brak odpowiedzialności i publiczne pranie brudów. Ta druga grupa uważa również, że raper szkodzi sobie samemu na własną odpowiedzialność i w tym przypadku nie ma miejsca na współczucie, tym bardziej, że wielokrotnie było widać, jak przykładowo jego tata próbował mu pomóc. Niezależnie od całej tej sytuacji, sytuacja Belmondo jest alarmująca i pokazuje, jak ważne jest wsparcie w walce z uzależnieniami, szczególnie w przypadku osób publicznych. Czy to będzie moment przełomowy, który skłoni młodego G do podjęcia leczenia? Na razie pozostaje tylko mieć nadzieję, że raper znajdzie odpowiednią pomoc i w końcu wyjdzie na prostą. A wy, widzowie, jeżeli macie jakiekolwiek problemy, to pamiętajcie, że nie jesteście w tym sami. Na ekranie wyświetlają wam się teraz numery telefonów, na którym możecie śmiało uderzać po pomoc. Dobra, a tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.